Polacy pytają się, dlaczego polski złoty się tak zawala. Proszę zobaczyć, co się przed chwilą działo. Złotówka była po 4 zł i 9 groszy za dolara amerykańskiego. Polska złotówka także zawala się do funta brytyjskiego. Proszę zobaczyć, co się działo w ostatnich dniach. Polacy pytają, dlaczego polska złotówka się tak zawala, mimo tego, że mamy tak wysokie oprocentowanie. Proszę zobaczyć, co się działo w ostatnich dniach. Polska złotówka zawaliła się do funta brytyjskiego do 5,25. Mimo tego, że mamy oprocentowanie Narodowego Banku Polski 5,75, nasze kredyty są oprocentowane 9, w bankach płacą 5% zatrzymania pieniędzy w pieniądzach. A dzisiaj nadeszła informacja o obniżeniu oprocentowania przez funta brytyjskiego do 4,75. Dlaczego złotówka, szanowni państwo, zawala się do dolara amerykańskiego, do tak słabej waluty jak funt brytyjski? Dlaczego polski złoty także źle wygląda do euro? Proszę zobaczyć, co się dzieje. 4,31, jednak przed chwilą było jeszcze 4,38. Proszę zobaczyć, to nie są żarty. Przed chwilą euro kosztowało 4,37, no i teraz się zawaliło do 4,31, prawda? Czyli bardzo dużo żeśmy pieniędzy stracili. Polacy się pytają, dlaczego tak jest. Polacy się pytają, dlaczego, gdy matka z dzieckiem jest przez tydzień w szpitalu, musi siedzieć na krześle i nie jest w stanie spać. Dlaczego w szpitalach brakuje pieniędzy na to, żeby matka z małymi dziećmi mogła leżeć na łóżku? Szanowni Państwo, czy Polska się już rozpada? Czy Polska się już rozpadła? Na to pytanie możemy znaleźć odpowiedź na przykład w dzisiejszym newsie. Proszę zobaczyć, szanowni Państwo, CBA, agenci CBA weszli do siedziby Polsatu. Chodzi o umowy z TVP, w tle mecze. Szanowni Państwo, rynek nerwowo reaguje na akcję CBA w cyfrowym Polsacie. Funkcjonariusze CBA weszli do siedziby Polsatu. Dlaczego tak się stało? Ano dlatego, szanowni Państwo, że za rządów Jarosława Kaczyńskiego, szanowni Państwo, Mateusza Morawieckiego i za prezydentury Donalda, przepraszam, a to nie ma znaczenia, jaką tam ma ten z Krakowa, krakowiaczek jeden, zapomniałem, szanowni Państwo, zapomniałem, jak się nazywa prezydent Rzeczypospolitej, bo chyba jest tak już nieważny. Pamiętam, pamiętam, Andrzej Duda, szanowni Państwo, za czasów Andrzeja Dudy, za czasów Mateusza Morawieckiego, Jarosława Kaczyńskiego, TVP, szanowni Państwo, kupił za prawie 100 milionów euro, szanowni Państwo, 100 milionów euro odkupił sobie prawa do pokazywania meczy, prawda, ale to miała być taka obopólna wymiana, no i Polsat miał też kupić od TVP, szanowni Państwo, prawo do transmitowania innych meczy, które sobie wykupiła TVP, tylko że Polsat TVP zapłacił 5 milionów euro, tak więc, szanowni Państwo, TVP oczywiście z naszych pieniędzy, bo TVP, ja oczywiście uważam, że TVP powinno być zlikwidowane jak najszybciej, znaczy się powinno być sprzedane, nie powinno być spółek Skarbu Państwa. Tak, wam potrzebne te spółki Skarbu Państwa. No i CBA weszło, szanowni Państwo, w sytuacji, gdy mamy sytuację, szanowni Państwo, nie pamiętam, jaki tam był prezes TVP, nie ma to znaczenia, szanowni Państwo, ale wiemy jedno, w sytuacji, gdy matki z dziećmi w szpitalach muszą stać przez tydzień, noc w noc, albo spać na krześle, bo nie ma łóżek, szanowni Państwo, TVP za nasze pieniądze odkupuje za prawie 100 milionów euro, szanowni Państwo, od Imperium Soros, Solorza, szanowni państwo, którego szopkę ostatnio widzieliśmy, jego rodzinną szopkę z jego dziećmi widzieliśmy, szanowni państwo, tam nie wiem, czy on domaga, nie, no już wiemy, dlaczego nie domaga może, <laughs> szanowni państwo, bo może od miesięcy albo od lat CBA patrzyło na to wszystko, szanowni państwo. 400 milionów z podatków Polaków zamiast na szpitale, zamiast na bezpieczne drogi, żebyśmy mieli bezpieczne drogi, szanowni państwo, żeby ludzie byli bezpieczni na polskich drogach, szanowni państwo, zamiast na szpitale, żeby matki z dziećmi mogły ze swoimi dziećmi małymi być w szpitalu, gdy dzieci ich potrzebują w tak strasznych, szanowni państwo, przykrych chwilach dla wielu rodzin. Szanowni państwo, TVP odkupiło sobie za milion, szanowni państwo, za 100 milionów euro, no 80 milionów euro po dzisiejszym kursie to jest 400 milionów złotych, szanowni państwo, dzisiaj to jest około 400 milionów złotych w obopólnym jakimś takim dealu, prawda? No ale ten deal wyszedł taki, że Polsat za transmisję od TVP, szanowni państwo, zapłacił tylko 5 milionów euro. Tutaj właśnie potrzebujecie tak TVP, szanowni państwo, jak potrzebujecie spółek Skarbu Państwa. Właśnie do tego są wasze spółki Skarbu Państwa, szanowni państwo, tak więc pod zarządem, szanowni państwo, Prawa i Sprawiedliwości takie się działy w tej spółce Skarbu Państwa, czy to jest spółka Skarbu Państwa, nie wiem, moim zdaniem TVP powinno być sprzedane z zyskiem, szanowni państwo. TVP nigdy nie powinno, szanowni państwo, coś takiego istnieć w kraju demokratycznym jak TVP. Zamiast na szpitale pieniądze będziecie wydawać, szanowni państwo, żeście se mecze oglądali. Przecież mecze można oglądać, szanowni państwo, na całym świecie. Mecze się ogląda w normalnych krajach przez stacje prywatne. Jak chcesz, to sobie kupujesz mecz, jak nie chcesz, to sobie nie kupujesz, szanowni państwo, i tyle, prawda? Freak fighty, te wszystkie fighty MMA, te KSW, walki w Stanach Zjednoczonych ogląda się przez pay-per-view, szanowni państwo, a w Polsce zamiast na szpitale, szanowni państwo, idzie 100 milionów euro, 80 milionów euro do Polsatu, szanowni państwo, a w międzyczasie oglądamy teatrzyk, szanowni państwo, rodzinny teatrzyk, szanowni państwo, ile tam kosztował, nie wiem ile kosztował pana Solorza, szanowni państwo, jacht, ale chyba właśnie kosztował około 100, bo ma taki jacht pan Solorz, 100 milionów euro kosztuje ten jego jacht, szanowni państwo, ciekawe, czy dzisiaj jest na swoim jachcie, szanowni państwo, wiem jedno, matki z dziećmi, szanowni państwo, śpią na krzesłach w szpitalach przez tydzień, taka wasza Polska, piekło pisowsko-peowskie, szanowni państwo, to jest Polska, szanowni państwo, takie rzeczy dzieją się w Trójmieście, nie wiem, czy tak też jest w Warszawie, czy tak też jest w Krakowie. Szanowni państwo, może dlatego polska złotówka zawala się do dolara przy gigantycznym oprocentowaniu, bo może dlatego tutaj tylko widzicie TVP, no ale szanowni państwo, w Ministerstwie Finansów, no Morawiecki mówi, nie, to nie moja wina, ale tu największy finansista Polski, szanowni państwo, za jego przecież ostatnich dni wyprowadzono z podatków Polski, szanowni państwo, przeznaczono miliardy złotych dla zagranicznych banków i zagranicznych deweloperów, szanowni państwo, w kredycie 2%, spłacając odsetki zagranicznym bankom i zagranicznym deweloperom za 3 razy za drogie nieruchomości.
Szanowni Państwo, a 20% tych pieniędzy od każdy dofinansowaniu wartości jednego Mercedesa poszła na ludzi spoza Unii Europejskiej. Może dlatego w Polsce zaczęła się bieda. Może dlatego do Polski idzie głód, szanowni Państwo, i tylko może nas ocalić cud. O tak, szanowni Państwo, cud nas nie ocali, bo Udzyk wszystko klepał, nasztorcował Polakom, szanowni Państwo, starym babkom, starym dziadkom Udzyk naklepał i pokazał. Tu powinien wyjść i powiedzieć: bracia i siostry, moja wina, zgrzeszyłem. Szanowni Państwo, nie wiedziałem, ale teraz już będzie inaczej. Szanowni Państwo, rozpad państwa polskiego postępuje, rozpad polskiej złotówki. Proszę zobaczyć, co się wydarzyło, szanowni Państwo. Taka jest rzeczywistość. Proszę zobaczyć, co się wydarzyło. 4,37, proszę to zrozumieć. 4,37 w sytuacji, gdy nasze oprocentowanie to 5,75, szanowni Państwo. W strefie euro oprocentowanie to 3,4. Kredyty hipoteczne, szanowni Państwo, na nieruchomości w Hiszpanii, gdzie te nieruchomości deweloperskie potrafią być deweloperskie, nowe, nowo wybudowane, nominalnie 3 razy tańsze, bo nie są tak napompowane ceny w Hiszpanii jak w Polsce, szanowni Państwo, kredyty są tam na 3%, w Polsce na 9%, 3 razy za drogie nieruchomości. No i oczywiście mamy ciemno, zimno i śmierdzi, szanowni Państwo, bo za Mateusza Morawieckiego nakazano zaklejać kominy, ale to nie tylko Mateusz Morawiecki, także gminy. Gminy każą zaklejać kominy, szanowni Państwo, gazu nie mamy, elektrowni nie mamy, szanowni Państwo, nie mamy benzyny, nie ma nic, szanowni Państwo, ciemno, zimno i śmierdzi, idzie głód, idzie srogi głód, ale cóż tam, szanowni Państwo, diabeł się przebrał w ornat i spod niego ogonem macha. Proszę zobaczyć, szanowni Państwo, w tej sytuacji, proszę zobaczyć. Kraków minus 2, minus 3, minus 1, minus 1, minus 1. Taka sytuacja, może ta złotówka dlatego się zawala, szanowni Państwo, bo tutaj w TVP rządzącym, szanowni Państwo, przez nominata pisowskiego, nie pamiętam, jak on tam ma nazwisko, jest takich dwóch braci, nie pamiętam, jak on ma na nazwisko, szanowni Państwo, prezes TVP, nie pamiętam, jak on ma na nazwisko, naprawdę, też z Gdańska oczywiście, jak Tusk, szanowni Państwo, no setki milionów idą w takie rzeczy, szanowni Państwo, za Obajtka, szanowni Państwo, 1,5 miliarda z Orlenu poszło. Jakbyś miał firmę i byś wysłał gdzieś 1,5 miliarda, to byś wiedział, gdzie jest twoje 1,5 miliarda, ale oni nie wiedzą, gdzie jest 1,5 miliarda, szanowni Państwo. A tutaj, ale tu już następny przebieraniec, szanowni Państwo, wyszedł, też pół miliarda miało pójść, szanowni Państwo, na dom schadzek jakiś tam, nie wiem, co on tam budował, szanowni Państwo. No ale oczywiście najfajniejsze były agregaty dla Ukrainy i majtki też za pół miliarda, szanowni Państwo, cóż za piękny kraj, cóż za piękny kraj, aj, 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 szanowni Państwo, -2, ciemno, zimno, śmierdzi, idzie głód, głód, szanowni Państwo, bo Polska została rozkradziona, największa korupcja w Polsce jest w Europie prawdopodobnie jest w Polsce, no może gorzej tylko jest, szanowni Państwo, na Białorusi, Rosji i Ukrainie, no i może w Rumunii, ale no tutaj byśmy polemizowali, bo Rumunia idzie, szanowni Państwo, żwawo idzie za nami.
Taka rzeczywistość, szanowni państwo, w Warszawie ciemno, zimno śmierdzi, szanowni, ciemno, zimno śmierdzi, idzie głód, CBA, szanowni państwo, wchodzi. Tak wam potrzebny TVP, naprawdę tak wam, szanowni państwo, potrzebny TVP. Zobaczymy, co zrobi Udzyk, szanowni państwo. Kiedy Udzyk tu pokaże palcem, że on się mylił, że tu już tam nigdy nie nasztorcuje takich harpaganów. No, chyba niedoczekanie nasze. Diabeł się w ornat przebrał i pod niego ogonem macha, wykorzystując naszą tysiącletnią warę. Szanowni państwo, taka rzeczywistość w Polsce. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, w danym momencie funt brytyjski, złoto troszeczkę spadło, ale i tak rośnie, trochę spadło, ale idzie znowu do góry, wiadomo, wybory, prawda, złoto drastycznie rośnie do dolara amerykańskiego, proszę zobaczyć, szanowni państwo, złoto rośnie do dolara amerykańskiego drastycznie, do funta brytyjskiego troszeczkę też spadło, no ale już się odbija, bo co zrobili? W Wielkiej Brytanii obniżyli oprocentowanie. Więc będzie drukarka, będzie produkowanie, szanowni państwo, taniego pieniądza. Więc co się będzie działo? Przypominam, szanowni państwo, a tutaj następny motyw, prawda, bo dolary dolarami, prawda, no ale następny motyw, w Narodowym Banku Polski trzymamy funty brytyjskie, które są coraz niżej oprocentowane. W Narodowym Banku Polski trzymamy 20 miliardów funtów brytyjskich, szanowni państwo. I proszę zobaczyć, co się dzieje z funtem brytyjskim. Nie dość, że nie jest w ogóle oprocentowany prawie i coraz niższe ma oprocentowanie, to tylko od 2006 roku zawalił się z 300 funtów za jedną uncję do 2077 dzisiaj, no ale ogólnie do 2150. No i idzie dalej do góry, szanowni państwo, lekkie odbicie, lekki spadek, lekka korekta i idzie dalej. Coraz niższe oprocentowanie, coraz bardziej wartość traci funt brytyjski, a my trzymamy 20 miliardów funtów brytyjskich w Narodowym Banku Polski, zamiast kupować, szanowni państwo, niczym Niemcy i Francuzi i Włosi, złoto od 20 lat. Gdybyśmy zamiast funtów brytyjskich kupowali złoto, to dzisiaj w Skarbcu Narodowym, jeżeli chodzi o ekwiwalent funtów brytyjskich, mielibyśmy dzisiaj, szanowni państwo, 120 miliardów funtów, ale w złocie, a mamy 20 miliardów funtów w papierkach. Szanowni państwo, co się dzieje? Szaleństwo! Dziwicie się, że jest jak jest? No cóż, szanowni państwo, i będzie jak jest. Szanowni państwo, będzie coraz gorzej, bo Polskę, szanowni państwo, toczy złodziejstwo. Złodziejstwo toczy Polskę, szanowni państwo. Korupcja. Spółki Skarbu Państwa, ludzie wierzą, że im do czegoś są potrzebne, szanowni państwo. Naprawdę, tak wam potrzebne są spółki Skarbu Państwa, jak wam jest potrzebny TVP i Polsat, szanowni państwo. Taka jest w danym moment, tak jest wam to potrzebne. Te wszystkie pieniądze, my nie płacimy ich, szanowni państwo, żeby były wpompowywane w Polsat, w zagranicznych bankach, w zagranicznych deweloperów, w zagraniczne korporacje, tylko żeby nam budowano szpitale, żeby matka z dzieckiem mogła godnie urodzić, szanowni państwo, żeby matka z dzieckiem, gdy dziecko zachoruje, mogła pójść i sobie wygodnie leżeć przy dziecku chorym, szanowni państwo, ale nie, piekło Jarosława Kaczyńskiego, szanowni państwo, Morawieckiego, on, za ich czasów zamiast, szanowni państwo, pieniądze na szpitale, to idą na Polsat, na zagraniczne banki, na zagranicznych deweloperów, na TVP. TVP was uzdrowi, szanowni państwo, TVP was uzdrowi, a jak was nie uzdrowi TVP, to kto wie, może was Polsat uzdrowi, szanowni państwo. Taka rzeczywistość.
Polska, szanowni państwo, jest w rozpadzie. Nasz kraj się wyludnia, zapada, rozwala, szanowni państwo. A na sam koniec działalności gospodarcze od nowego roku zostaną jeszcze bardziej przyciśnięte, bo to jest ostatnia grupa społeczna w Polsce, szanowni państwo. Jeszcze rolnicy i działalności gospodarcze, które zostały i mają jeszcze jakiś rozum. Reszta, szanowni państwo, to są pracownicy za 700 euro, za minimalną. Coraz więcej ludzi będzie zarabiało minimalną. Działalności gospodarcze są niszczone na masową skalę w Polsce. W tym samym czasie <clears throat> rozrastają się, szanowni państwo, zagraniczne spółki, spółki Skarbu Państwa, szanowni państwo, no i tyle. A naród się depopuluje, ale już czeka nas podmianka. Szanowni państwo, tak więc taka jest rzeczywistość, a to jest tylko wszystko czubek góry lodowej. Pozdrawiam, cześć.